W tym materiale użyliśmy tragicznej folii Car Carbon Fiber. Wyciągnęliśmy nasadkę, która spadła w czeluści tunelu. Z dwóch grilli postanowiliśmy zrobić jeden. Obkleiłem również blendę folią trzy M A. Pokazałem wam moje piękne skarpetki w samochody i finalnie zamontowaliśmy gotowy już grill na samochód. Posłuchaliśmy trochę wydechu, założyliśmy dziewiętnastocalowe felgi i zamontowaliśmy wideorejestrator. A na samym końcu spryskiwacze mgiełkowe. Dzień jak co dzień w samochodziarzy, wpadł do mnie kumpel Arek, którego już pewnie znacie z filmu o Abarcie. No i normalny wieczór, że po prostu wzięliśmy się za obklejanie dekorów do naszych samochodów. Czy dekorów. Arek obkleja licznik, a ja będę obklejał znowu dekory, które po prostu wcześniej zjebałem. Ja już mam tutaj naszykowane, a tutaj jak widać gość klei sobie licznik. Kawę dostałeś, pizza przyjedzie, tak to można robić.
Jeszcze jak zrobisz za mnie, to już będzie super.
Car carbon fiber, carbon, carbon fibre, carbon fiber.
<laughs> Carbon fibre. I co myślisz, warto dopłacić do trzy M, czy wystarczy kupić właśnie taką, która ma teoretycznie jakość trzy M?
Nie no, myślę, że ta, która ma jakoś czym, jest idealna do tego, żeby się kurwiać na każdym kroku, jak się ją klei. Wziąłem się za wykręcanie trójkątów, żeby je zabrać do tapicera i nie uwierzycie, nasadeczka, znaczy śruba na nasadkę ósemkę. Włożyłem tam klucz i oczywiście, że nasadka spadła mi pod tunel. Także idealnie się zaczęło. Ale żeby ułatwić sobie pracę i faktycznie łatwiej mi było to odkręcić, wyciągnąłem sobie cały klimatronik. Trójkąty odkręcone, muszę sobie jeszcze tutaj posprzątać ten syf. Ale największą misją to będzie wyciągnąć tą nasadkę stamtąd. Naprawdę, ostatnia rzecz, której się spodziewałem, to że nasadka mi tam wpadnie. Bo serio, ja się bałem, że mi tam śruba wpadnie, a mi tam wpadła nasadka. Jeszcze ta duża. Także co, polowanie trzeba zacząć. Spróbuję, mam taki fajny magnesik na teleskopie. Spróbuję tam gdzieś nim powjeżdżać i może mi się uda to wyciągnąć, żeby nie rozkręcać całego tunelu. Patrzcie się, ktoś mi się tu przyplątał jakimś Audi. Jakiś zlot chyba będziemy robić. Miał przyjechać i mieliśmy to robić razem, a oczywiście, że zdążyłem to zrobić sam. Ta się rzecz, której się totalnie nie spodziewałem.
Czyli?
Tam są takie śrubki, które ciężko jest wykręcić. A jak się je wykręci, to bardzo łatwo jest zrobić tak, żeby one po prostu wpadły pod tunel.
Nie mów, że tak ci się stało.
Nie, tak mi się nie stało, śrubki nie wpadły. Wpadła tylko nasadka ósemka, nie?
A ja mam jakąś ósemkę, to ci pożyczę.
<laughs> Ale to nie... <laughs> Trzeba ją jakoś teraz stamtąd wyciągnąć. Także y, to jest, to jest nasza misja, dobra? Damy radę?
No nie dam rady.
Jak nie dam rady? To tunel musimy ściągnąć, żeby to wyciągnąć.
Zostaw, że to auto. Wjeżdżam, wjeżdżamy moim.
To będziesz patrzył, jak, jak ja to wyciągam. Dobrze, że przyjechał, bo wpadł na zajebisty pomysł, żeby tam sobie odpalić kamerkę i chłop wie, gdzie ona jest. Jak to wyciągniesz, stawiam ci dzisiaj żarcie, dobra?
No, dobra.
Dobra, finalnie wyciągnąłem sam, więc stawiam ci kebaba dzisiaj. Pasi? Misja udana. Bierzemy się za to piękne drugie auto. Jak to w Polsce zwykle bywa, jeden robi, a drugi patrzy. Musieliśmy sprawdzić, gdzie w nadkolach są śruby mocujące No i później je ściągnąć, żeby lecieć dalej. Co się tutaj wydarzyło z tymi twoimi pompkami?
Zjebało. Jedna pompka się zatarła, a druga przecieka.
No i trzeba wymienić obydwie, nie? Coś innego niż mój samochód. Przynajmniej jeden porządny, który nagrywam, nie to co mój. Wymyłem Tomkowi grill z R S cztery i będziemy go montować zamiast tego plastra, który miał aktualnie. Do tego blenda U S A. I tutaj mamy grill, pada deszcz, a ja musiałem węża rozkładać, żeby grill wymyć. No ale nie będziemy przecież takiego brudnego montować. Blenda idzie do obklejenia. Już zeszlifowałem lakierowe ubytki, czy po prostu jakieś tam uszkodzenia. No i będę to kleił w Black Piano. Co uważasz o swoim nowym grillu?
Nie wiem jeszcze, bo nie widziałem na oczy.
Ale ja uważam, że już będzie zajebisty. Wiesz dlaczego? Jak my robimy, to zawsze jest zajebiste.
No ja wiem.
Ja wziąłem się za obklejenie blendy folią, dlatego że została mi z obklejania dekorów. To będzie najprostszy sposób, żeby tutaj to ładnie zrobić. A w międzyczasie Tomek zajmował się dopracowaniem swojej customowej dokładki. <clears throat> Skoczyliśmy jak zwykle to my na jakieś jedzonko. Polecimy dalej z tematem, no. Słuchajcie, samo się nie zrobi. No i co? Skończyło się tak, że ja składam Tomkowi auto, a on pracuje nad swoją dokładką. Czemu założyć nadkole, ale co najważniejsze, założony jest już grill z R S cztery z blendą zrobioną w Black Piano. Ta blenda, mimo że na początku myśleliśmy, że może różnie być, ale finalnie jak ją tutaj kleiłem i założyliśmy grill, to wygląda to naprawdę fajnie. Jak samochód złożymy, czy raczej ja złożę, bo Tomek pewnie będzie cały czas pracował nad dokładką, to pokażę wam finalny efekt, a jak nie dzisiaj, to kiedy indziej, bo jest naprawdę zajebiście. Nie ma to jak ciche, spokojne samochody. Nie wiem, czy w ogóle to słychać, jak ja coś mówię, ale kurczę, mega ciekawie wygląda ten grill zrobiony w ten sposób. Oczywiście tutaj tak samo deski, bo Tomek też ma na tyle niskie auto, że bez tego nie wiedzie. No i co, robota zrobiona, nie? Tak naprawdę wiesz, sam przód i już coś innego na sezon, nie? W ogóle nie dość, że mam zajebiste buty do pracy przy samochodzie, to jeszcze mam zajebiste skarpetki w samochody. No i tak to można robić, tak? W garażu samochody, na skarpetkach samochody. Wszędzie samochody, no wszędzie samochody. Z prac przy Tomkowym aucie w tym dniu to było na tyle, widzimy się dnia następnego. Jadę do tapicera, wziąłem te podłokietniki i trójkąty. Kierownicy na razie nie będę zawoził, dlatego że przyjeżdża do mnie kuzyn i chciał po prostu eskę zobaczyć, tak? A jakbym zdemontował kierownicę, no to nie byłbym w stanie tej eski mu pokazać. A tak, to po prostu najwyżej jak będę odbierał te obszyte elementy, to zawiozę kierownicę i prawdopodobnie gałkę od zmiany biegów. Jeszcze się waham, bo finalnie nie wygląda ona najgorzej. Uwielbiam te moje rodzinne strony, bo tu są takie widoki, jak człowiek jedzie samochodem, że to jest coś niesamowitego. Pojechałem do tapicera oczywiście na dziko, bez wcześniejszego umówienia się i dobrze zawiozłem tylko podłokietniki i te trójkąty, bo się okazuje, że tapicer jest tak zawalony robotą, że ubłagałem jego mamę, że prawdopodobnie mamę, żeby przyjęła mi te rzeczy z racji tego, że już tam nieraz coś robiłem.
Bo tak to powiedziała, że nie ma szans bez wcześniejszego umówienia cokolwiek, żeby było zrobione. Bo ja też powiedziałem jakby zasadniczo, że nie zależy mi na czasie i to też był, podejrzewam, że ważny argument, że kiedy będzie zrobione, to będzie zrobione. No ale jakbym wziął przy okazji kierownicę czy gałkę od zmiany biegów, to myślę, że nie ma szans, żeby to było zrobione w ciągu, nie wiem, jednego, dwóch dni. I de facto bym sobie uziemił auto. Więc jeśli chodzi o kierownicę czy gałkę od zmiany biegów, po prostu tym razem się umówię i podejrzewam, że wtedy będzie to kwestia faktycznie jednego do dwóch dni. Jedziemy sobie z tatą, wracamy zadowoleni. Może jakąś kawkę wypijemy? Co ty na to? Może być? Muszę tacie zamontować kamerkę do czwóreczki. A oprócz tego muszę w klapie bagażnika <clears throat> zamontować mu tapicerkę, dlatego że tutaj ułamał się jeden uchwyt i po prostu w tym miejscu, jak jest założona tapicerka, odstaje, to to denerwuje, dlatego zrobimy mu to, żeby no po prostu się nie denerwował. No i kamerkę zamontuję mu tutaj za lusterkiem. Jest to kamerka siedem Mai, czy jakkolwiek się to wymawia, nieistotne, natomiast uważam to za bardzo dobrą opcję, jeśli chodzi o kamerki, w sumie spoko marki, ale opcję taką budżetową. Ale najpierw muszę ją ustawić w dobrym miejscu, żeby tacie nie przeszkadzała, a żeby dobrze nagrywała. Dobra, tylko teraz najważniejsze, to muszę się połączyć tą kamerką taty telefonem. A to nie będzie takie proste. Jak widzicie, ona nie ma żadnego ekranu, tak? Więc trzeba wszystko obsługiwać przez smartfona. Ale najważniejsze, żeby działała, nagrywała, a jakby się ewentualnie coś stało, no to wtedy się będzie kombinować i nagranie odtwarzać. Jadę na szybkości do Tomka, bo plan był taki, że on sobie umyje felgi, ja wpadnę do niego, weźmiemy te felgi do taty kombiaka, pojedziemy je wyważyć przed tym, jak założymy je na samochód. Ja się go tak pytam, ale to stary, ale ty wiesz, że za pół godziny zamykają? A on, ale jak za pół godziny? A ja mówię, no za pół godziny. I co Tomek stwierdził? Stwierdził, że to dawaj szybko do mnie i szybko obskoczymy i ten. Także jesteśmy tymi najgorszymi klientami, którzy przyjadą na sam koniec i będą chcieli, żeby po czasie te felgi wyważyć. Czasami jak nie ma wyjścia, to nie ma wyjścia. Akurat dzisiaj jest taki dzień, że oboje mamy czas i możemy auto mu ogarnąć. A tak to będą święta, więc nie będzie kiedy tego zrobić, a pogoda już jest zacna do tego, żeby letnie felgi założyć. Nie no, te wyglądają sto pięćdziesiąt razy lepiej. Mamy jedyne pół godziny, aż nawet nie skończyłeś felgi myć. Zajebiście. No to najwyżej tam poczekają na wulkanizacji, nie? No.
No dzwoń tam najlepiej.
No to, a ty nie dzwoniłeś jeszcze? Aha, no to zajebiście. Witam serdecznie. Wie pan co, takie pytanko, czy byłby to problem, jeśli byśmy za piętnaście minut byli u państwa tak, żeby wyważyć cztery felgi? Ale to nie, nie będzie przekładka, bo to dosłownie potrzebujemy, mamy tylko felgi, będziemy mieć w bagażniku, żeby je po prostu wyważyć i z powrotem do bagażnika. Tak, całe koła, no. Dobra, to bardzo proszę o telefon, dzięki. Gość powiedział, ale już nie zamieniamy dzisiaj kół, a ja do niego, że ale my tylko chcemy wyważyć, a on do mnie, y, a to zapytam, czy się uda i oddzwonię. Także tak. No i co? Byliśmy u jednego wulkanizatora, okazało się, że już nas nie przyjmą. Tomek dzwonił do następnego, też się okazało, że już nie ma dzisiaj szans. Także jedziemy do trzeciego, pewnie też się okaże, mam nadzieję, że nie, ale pewnie się okaże, że też nas nie przyjmie. Najwyżej założysz i wyważysz kiedyś przy okazji.
Będzie czepało koła.
Nie będzie, dobrze będzie. Także szukamy dalej. Kolejny pit stop, party serwis oczywiście, że nam odmówił wyważenia. No i trzeba znaleźć kolejne, bo jak się okazuje, niby wulkanizacji dużo, a nawet nie ma gdzie kół wyważyć. Finał jest taki, że założyłem pewnie te twoje koła i według mnie nie będzie się nic trzęsło, jak będziesz jechał. Będzie git. Tak na tych siedemnastkach auto wygląda spoko, ale na dziewiętnastkach, które zresztą mamy tutaj, no to już będzie taki sztos, że szkoda gadać. W ogóle śmieszne jest to, że kupiłem tutaj tacie kiedyś nieoryginalny włącznik od awaryjnych. Czasami jak się odpali samochód, to się automatycznie włączają. A który? To ten, co miał iść do kościoła?
Nie, jeszcze jakiś inny.
Jeszcze jakiś inny? A wiesz który?
Tak, ale... Tak, poprosiłem go o adres, bo nie pamiętam, tego dzwoniłem.
Dobra, to jedźmy za to. Mission complete, udało się, felgi wyważone. Weźmiemy się za wymianę zaraz po tym, jak podepniemy ojcu kamerkę. Raczej spróbujemy podpiąć, zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie, bo zależy nam na tym, żeby jednak te felgi dzisiaj wymienić. No ale na tych dziewiętnastkach samochód zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Kamerka już zamontowana tak, żeby nie przeszkadzała tacie, jak będzie jechał. Kabelek puścimy tutaj pod sufitką, słupkiem i zejdziemy sobie tutaj pod schowek i wyjdziemy przynajmniej na razie prawdopodobnie tutaj, żeby się podpiąć do zapalniczki, bo w późniejszym czasie trzeba będzie zamontować przekaźnik, dlatego żeby oszukać system. Elegancko, kamerka już finalnie zamontowana. O kurwa mać! Tak jak powiedziałem wcześniej, tak ją podpięliśmy. Tam gdzie sobie kabelek pod sufitką, słupkiem, pod schowkiem i wychodzi w tym miejscu, dlatego że na razie będzie wpięty do zapalniczki. A jak Tomek ogarnie mi przekaźnik i mi to podłączy, to finalnie będzie tak, że kamerka będzie włączać się po zapłonie. W ogóle śmieszne jest to, że tata w tym miejscu sobie wozi Pepsi, żeby zawsze było pod ręką. Bierzemy się za B siedem. Co powiesz? Będzie co z tego auta? Oczywiście, że będzie, tylko musi mieć dziewiętnastki założone, nie? No. Zajebiście ten nowy grill wygląda. Jeszcze w tym świetle, czytaj dziennym. Dobrze, że słucha tak głośno muzyki, bo mi zaraz wyjebie prawa autorskie. No, nawet światła mu działają i to patrzcie jak ładnie w ogóle. W porównaniu do moich lampek w S C, jego lampy są przepiękne. Bo nie dość, że ma po pełnej regeneracji, to jeszcze ma oklejony P P F M, do tego nowe żarniczki. Patrzcie się na moją lampkę. Jeszcze jej nie zrobię. Nie no, może tego tak, nie no widać, jest tragedia po prostu. Najpierw wprowadźmy go do garażu, żeby czasem sobie podwozia nie upierdzielił. Standardowo deski do wjechania muszą być. Dobra, git. Dajże mu jeszcze troszeczkę. Ajajaj. Zazdrość! Prace postępują do przodu, ale co my tutaj z A cztery Tomka robimy dzisiaj? Otóż oprócz zmiany koło, o której mówiłem, zmieniamy też wtryskiwacz od lampy, bo po prostu ten, który był wcześniej, był uszkodzony. No i najzwyczajniej w świecie z niego ciekło. I z ciekawostek będziemy na samym końcu montować spryski mgiełkowe do szyby. Fajny gadżet, ale też bardzo użyteczny, no bo dużo mniej płynu dzięki temu idzie i rozprowadza się on na całą szybę. Majster tam już działa. Nie, z tych dwóch na dupca, ale z tego jednego w ogóle nie leci. A tak jak mówisz, no potestujmy.
A ten się wysunął, czy nie?
Nic, musimy sprawdzić, dlaczego te spryski się nie wysuwają i dlaczego tutaj ten sprysk z tej strony też nie psika. Podejrzewam, że kwestia jest za małego ciśnienia, ale to zobaczymy później. I zajebisty posiłek w zajebistej atmosferze garażowej. Fryteczki, Domowe, najlepsze jedzonko. Cały przód już mamy poskładany, pompki wymienione, wprysk naprawiony. Będziemy jeszcze testować tylko, jak działają spryski mgiełkowe na szybę. Tu już mamy założoną docelową felgę dziewiętnastkę. Tomek ma tutaj zajebisty spas, zarówno z przodu, jak i z tyłu. A tutaj właśnie jestem w trakcie zakładania tego koła. To jest kolejny przykład potwierdzający to, jak samochód zmienia się tylko poprzez zmianę felg. W ogóle mieliśmy te felgi przymierzyć do eski. Mam wrażenie, że mogłyby spoko siąść, ale to innym razem chcemy po prostu złożyć furę, żeby Tomek mógł sobie jechać, no bo jutro praca. Mimo że ta felga jest bardzo ładna i te szprychowe felgi ogólnie są bardzo ładne, to ja i tak chyba mimo wszystko na razie będę polował na rotory. No i co? Dynamometr i lecimy. No i jeszcze finalny kapselek. No i teraz wygląda to przepięknie, naprawdę. Zajebiście, bo co chcieliśmy, zrobiliśmy. Nie dość, że tacie zamontowaliśmy kamerkę, jeszcze w jego B pięć zamontowaliśmy tapicerkę bagażnika, bo miałem kupić inną, ale finalnie okazało się, że po prostu jeden zaczep jest tutaj ułamany, zespawaliśmy go. No i tapicerka, jak widać, się trzyma. Siódemeczka też już gotowa. Pelunek letni założony, opony wysmarowane. Także teraz chłopak może jeździć i robić szum. Panie właścicielu, jest pan zadowolony z efektu?
Jak zawsze.
No i zajebiście.
Hop.
No i petarda, kurwa. Trzeba też u mnie zrobić taki spas, bo kurde... Chociaż na tego osiemnastkę to i tak docelowo, tak powiedzmy, żeby chociaż w miarę to wyglądało nie tak jak teraz. Ale na tych rotorach myślę, że też będzie spoko spas, bez żadnych dystansy, bez niczego. Ale tak jak tutaj, patrzcie się, no przecież, no mistrzostwo. To samo z przodu. Nikt mi naprawdę nie powie, że felgi nie robią największej roboty w samochodzie. Wielki test sprysków. Zajebiście działają. Także ten mod też udany. Najlepsze jest to, że tyle co skończyliśmy i zaczęło mega padać. Także Tomek już jedzie. No i Tomek pojechał, a w tym materiale to już wszystko. Zostawcie kciuka w górę, jakiś komentarz dla algorytmu i widzimy się w kolejnym odcinku.